Nazywam się Wiesław Kozłowski i nagrywam kolejny odcinek na temat kładzenia papy, no i remontu dachu. I tutaj właśnie jest drugi dzień, ponieważ wczoraj mi brakło lepiku na zimę. Dlatego, że pokazywałem, że tam była wykładzina fałdowana i nie zdecydowałem się zrywać jej. Coś tak jak tutaj na przykład, czy tutaj. I tam było, i na te dwa pasy wyszło wiadro 20-litrowe. Czyli tu jest powiedzmy 10 metrów, wyszło całe wiadro 20 litrów. Więc przez to, że znaczy no, to jest po prostu moja decyzja, że zadecydowałem intuicyjnie, żeby zostawić jako warstwę ochronną tamtą wykładzinę, bo myślę, że jeśli bym zerwał, to mogło być jeszcze gorzej. Więc po prostu no, w miejscach, gdzie są te fałdy, to po pierwsze no, będzie wybruszenie też mi tutaj wyszło takie, no tego się już nie udepta. Po prostu, no bo nie da się takiej fałdy zdeptać, tak jak tam są fałdy. <clears throat> Ale na zasadzie, no uważam, że no po prostu weszło więcej lepiku, ale no opłacało się, no, tylko koszt wyszedł mnie już teraz większy, bo 470 było do wczoraj, a teraz kupiłem jeszcze 20 litrów lepiku, bo nie chciałem ryzykować, że kupię 10 litrów, bo mogłoby nie starczyć, więc wolałem kupić 20 litrów, no bo 10 litrów kosztuje 90 zł, 100 zł, przepraszam, a 20 litrów kosztuje 160. Więc no najwyżej 60 zł stracę, ale no wolałem nie ryzykować, bo to się może zepsuć oczywiście, ale teraz mogę w razie czego, jeśli by wystarczyło, to jeszcze ten pasek zrobić, bo wykładziny, znaczy papy mam na to. Więc ja wcześniej nie przewidywałem, bo wiedziałem, że obliczeń nie wystarczy.
Znaczy z obliczeń wiedziałem, że normalnie lepiku nawet jakby <clears throat> nie piło, to na murek nie wystarczy, bo nie było szans. No, z obliczeń wychodzi, że kilo lepiku jest na metr do 1,5 metra kwadratowego. A tutaj mi wyszło 2 metry kwadratowe. Więc <clears throat> znaczy, przepraszam, wyszło mi mniej. Znaczy, poczekajcie, wyszło mi. Dobra, nieważne, no nie chcę się teraz tutaj mówić. Wiem, o co chodzi, ale po prostu <laughs> zamotwałem się trochę, bo o czym innym myślę teraz, bo już następną. Pokazuję Wam, bo teraz mi zostało, już mam przyklejone te dwie warstwy mam przyklejone i tamtą stronę mam przyklejoną. I teraz mi zostało tutaj i teraz właśnie chciałem pokazać, bo chyba nie pokazałem na tym filmie, bo tutaj są, kitowałem w pierwszy dzień, to już jest właściwie trzeci dzień, bo pierwszy dzień kitowałem i to też miało wpływ, bo zużyłem dużo kitu, ale to miało dużo wpływ, bo naprawdę no to wycofałbym się z tego klejenia chyba, bo jeśli bym nie kitował, to w ogóle to na te dwa pasy to by weszło tyle lepiku, że no nie opłacałoby się to w ogóle. Bo na sam lepik wydałem w tym momencie <clears throat> 330 zł, no a wydałbym dużo więcej, bo kitowanie po prostu dużo to pomogło, a poza tym no, było dużo dziur, więc lepik nie zaklei dziury, to trzeba kitem dekarskim. Mówię, to jest pola, ja się nie uczyłem tego, nie mam doświadczenia w papie, pierwszy raz w życiu papy kleję, ale po prostu, no mówię, obrazowałem głagolicą i myślę, że informacje z pola, które mi przyszły teraz, to są trafne i robię tak. Zobaczymy efekty. I teraz jest tutaj ważna sprawa właśnie, że tutaj był przeciek. Przeciekało i właśnie to, co Wam pokazywałem ścianę, że tam tynk mi odlatuje w moim pokoju tam, co mam łóżko, co nieraz nocuję tutaj, no to po prostu To tutaj właśnie była ta blacha niezalepiona i lało się na ścianę. No i Antek tego nie zrobił wtedy z Robertem, a to było najistotniejsze. No i istotne było tutaj, bo tutaj były normalnie dziury, których nie zalepił. I po prostu, no myślę, że to było bardzo istotne i właśnie dlatego chciałem pokazać, bo te kitowanie było bardzo istotne i gdyby nie było tego kitowania, ja zużyłem no niecałe 5 litrów kitu. Zostawiłem sobie jeszcze tego kitu. No prawidłowo to te fałdy można było zakitować i wtedy byłaby równa powierzchnia, tak to nie byłoby tego lepiku, tylko że no nie wiem, bo wtedy tego kitu by mi dużo poszło. Więc nie no, myślę, że mówię, intuicyjnie jest prowadzone tak, jak powinno być idealnie. No też miało padać, a na szczęście nie pada na razie. No i mam nadzieję taką, że znaczy na pewno skończę to i za chwilę po prostu położę tego bryta tutaj. Pójdę, zejdę na dół i <coughs> wytnę na wymiar jeszcze tam jednego bryta i rozłożę go ten. Tu jeszcze będzie patent taki, że nie wiem, jak to wyjdzie, bo tu mam problem z tymi blachami, tu przecieka. I teraz ja zamierzam zrobić tak, że na przykład, bo tutaj robiłem też cokolik, czyli tutaj smarowałem tą powierzchnię, tą na dole, smarowałem tym lepikiem. Ja później przyciskałem. I tutaj tak samo te blachy posmaruję, na przykład rynnę tutaj i obrobię po prostu tutaj, że spróbuję przykleić i spróbuję tutaj te główne pasy. O, tak jak tutaj, o, tutaj na przykład ten pas, tutaj posmaruję po prostu, nie głęboko tam, tylko po prostu posmaruję, żeby się przylepiło przynajmniej do tych pasów, żeby była ochrona. No to ja tak myślę po prostu. I tutaj tak samo też ja puściłem cokolik, na początku go dałem wysokiego, ale później zobaczyłem, że on się po prostu nie przylepia i go obciąłem później właśnie minimalnie, żeby był cokolik i tutaj ma ochronę właśnie taką to. Więc tu jest, że cokolik jest, ale mniejszy już. Na początku był tak nasmarowane tym lepikiem.
Więc no tyle, zacznę kleić po prostu to, bo już jest późno i spróbuję jeszcze to przykleić i mówię, rozcieńczam lepik cały czas benzyną lakową, no bo jakby się nie rozcieńczało benzyną lakową, to już w ogóle no to się nie opłaca w ogóle, bo za dużo schodzi tego lepiku. No już nic nie widać, więc ja tu jeszcze kończę kleić, ale już, żeby wam pokazać, to nie widać. W każdym razie no zdążę na pewno przykleić te bryty, co mam rozłożone, i jutro dotnę następny kawałek, więc no jeśli padnie, jeśli będzie padało, no to trudno, to będę miał przyklejone większość, więc najważniejsze zabezpieczenia w tym momencie są. No, jest bardzo dobrze. Teraz <clears throat> dokończę właśnie, za chwilę przyklejam, no i schodzę na dół. Miałem jeszcze wyciągnąć brytę i tutaj rozłożyć, ale no myślę, że nie ma sensu, że nawet jakby rozpadało się, to nic takiego się nie stanie po prostu. No, to lepiej zostawić tam papę na dole, tak po prostu. I teraz jeszcze na koniec tego odcinka powiem tak, że dlaczego to pokazuję, tę właśnie całą akcję z tym, będę przypominał. Pokazuję to właśnie po to, że jak się obrazuje głagolicą i nie ma się polecenia umysłu, to mamy dostęp do pól informacyjnych. I tutaj jest po prostu tak, że no mamy pełną wiedzę, takie perfekcyjne zastosowanie. Więc po prostu popatrzcie się, nawet jakbyście trafili na dobrą ekipę, która się zna na robocie, znaczy na dobrego majstra czy coś, tu gościu powiedział, że w komentarzu na transmisji, że za 10 metrów położenia dachu krzyknął mu specjalista 3,5 tysiąca złotych. No popatrzcie się, ja obliczałem koszta na 420, później się okazało 470, a teraz już na dach wyszło teraz dodatkowo 165, no to jest 600, no 640 powiedzmy złotych. 640 złotych, więc To już jest duża kwota, ale pamiętajcie, no to jest nic w porównaniu 3,5 tysiąca. I teraz tak, jakie są pozytywy jeszcze właśnie, że mamy dostęp do pól i zrobimy to perfekcyjnie. No to jest właśnie tak, że jeśli nie mamy polecenia umysłu, to jaka to jest przewaga nad nami, co nie umiemy, co nie uczyliśmy się, a specjalistą, który ma doświadczenia 20 lat? No taka, że po prostu specjalista może mieć słabszy dzień i zapomni czegoś, nie zrobi czy coś. I jak ma polecenia umysłu, to generalnie negatywna energia robi wszystko, żeby mu uprzykrzyć życie. Więc po prostu, żeby coś spierniczył robotę, wykorzysta wtedy ten dzień i nie pilnuje go, jak ma gorsze połączenie z duszą. A pamiętajcie, że no duży procent, nie powiem, że 90, bo teraz już nie jest tak tragicznie, ale duży procent na budowach po prostu jest alkoholików, pije, codziennie pije. I jak mi powiecie, że no większość majstrów po prostu idzie na dach i sobie tam ma buteleczki piwa albo schodzi i po prostu, no popatrzcie się jeszcze, dach, no to jak w słońcu, to jest po prostu, no to uderza alkohol jeszcze bardziej do głowy, więc tutaj, a wtedy jesteśmy podłączeni polecenia umysłu, więc <clears throat> naprawdę lepiej sobie samemu zrobić. No oczywiście na pewno jest jakiś człowiek niepijący i on wtedy zrobi dobrze, ale mówię, może być jakoś inaczej podłączony wtedy, pokłóci się z żoną, zdradzi. No zawsze, jeśli ma się polecenia umysłu, zawsze może być coś takiego, że i wtedy negatywna energia ma większy wpływ. A tutaj po prostu miałem na przykład taką wtopę, że zapomniałem sobie, bo dzisiaj kleiłem już po dwa bryty, pierwszą nawet tam trzy bryty, ponieważ <clears throat> no bo już wiedziałem, że klej powinno mi starczyć, więc wcześniej kleiłem po jednym. I zapomniałem sobie, że nie pokleiłem, bo jak się przy przykładzie pierwszy bryt, to drugi jeszcze trzeba posmarować po tym brycie. Ja bym sobie zapomniał, a nagle po prostu cyk i spojrzyłem w tamtą, czyli tak jakby dusza mi podpowiedziała, no stwórca, że po prostu no, przypilnowało mnie, bo nie mam polecenia umysłu i po prostu wziąłem i dokleiłem. A gdy masz tą negatywną energię i dusza nie może zadziałać, to jej nie usłyszysz, tylko po prostu <clears throat> Zamotasz się. Ja wam pokazuję po prostu, że zlikwidowanie pola cienia umysłu, no i obrazowanie głagolicą, bo dzięki obrazowaniu głagolicą masz dostęp do pól i zlikwidujesz pole cienia umysłu. No i a wtedy to już dusza się poprowadzi. Pamiętajcie, że no widzicie, wy jesteście uczeni programowani tak, żeby po prostu uczyć się w szkołach jednej profesji, czy tam dwóch, czy ewentualnie trzech, a resztę płacić za wszystko. I właśnie po prostu, kogo stać na takie, wszystko kosztuje, no popatrzcie się, położenie takiego dachu, no to by mnie wyszło 10 tysięcy złotych. Jeśli gościu mówi faktycznie, że <clears throat> 3,5 tysiąca wydał za 10 metrów położenia dachu, no to ja mam 30 metrów tutaj kwadratowych, no to słuchajcie, no to wtedy ile by to wyszło? Nie wiem, co on miał za 10 metrów, to nie wiem, czy on to inaczej mówi. No w każdym razie, no taka jest prawda, że no ja wam pokazuję, no w sumie miałem się pytać, zrobiłem wtedy tą transmisję, myślałem, że popytam się fachowców, no ale nikt mi nie odpowiedział, nikt ten, a później mi przyszło po prostu z pola, żeby skoro ludzi nie interesuje handel dziećmi, czy w ogóle nie przekonują się do głagolicy, to pokazać po prostu, że nie mam na coś pojęcia w ogóle, a potrafię zrobić profesjonalnie, bo mam połączenie. Połączenie z polami. To wszystko, co jakaś wiedza fachowców czy coś, to wszystko jest w polach. <clears throat> A nauka masońska, no to no nawet więcej jest w polach niż ten, bo no bo tak to ty możesz mieć wiedzę z nauki masońskiej, w szkole co się nauczyłeś, a rozwiązania mogą inne. Wystarczy, ja tutaj na pewno wiele mogłoby się nie zgodzić ze mną tu fachowców, że o, tu nie masz szans czy coś. Na przykład, że za długo czekam na ten, czy za bardzo rozpuściłem. Ja wiem, że wszystko jest dobrze.
Dobra, dziękuję za uwagę. Następny odcinek. To by w ogóle pasowało w jeden zrobić, ale będą najwyżej takie krótkie. No jutro mi jeszcze zostanie. No i tu też, popatrzcie się, prognoza pogody było, że miało lać. No nie leje. A prosiłem Stwórcę cały czas, żeby mi dał to po prostu zrobić. Więc teraz nawet jakby padło, no mam nadzieję, że będzie dalej. Ale to ja wierzę po prostu, że Stwórca już to, najważniejsze jest zrobione. Że Stwórca już to po prostu poprowadzi. Dziękuję za uwagę.